Cześć wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie, jestem po prostu z kamery, z, bez mikrofonu, bez niczego, ponieważ zakupiłem nową kamerę, myślę, że teraz jest jakoś dużo, dużo lepsza. Eee, I zacznę serię jak nagrywać na YouTubie, bo dużo małych youtuberów po prostu nagrywa, a no nie ukrywajmy, jest z tego jeden wielki pasztet. No ale pomogę wam, jak to zrobić, jak nagrywać, żeby mieć po prostu jakąś oglądalność większą, bo nie powiem, że jest mała oglądalność, bo jest już dużo osób, jest tysiąc sześćset subskrypcji ponad. Także postanowiłem zrobić taką serię, gdzie wyjaśnię wam, jak nagrywać na YouTubie, gdzie po prostu powiem wam, jak to robić, jak robić to w jak najlepszej jakości, jak to robić jak najbardziej doskonale. No i w pierwszym filmiku chciałem wam pokazać moje stanowisko komputerowe, czyli jak ustawić swoje stanowisko, żeby wszystko było na miejscu, to bardziej dla was niż dla tego. A później po prostu powiem wam, jakie programy używać i tak dalej, ale to już w kolejnym filmiku. Będzie seria tych filmików, myślę, że... Myślę, że w ciągu paru dni mi się uda codziennie to zrobić, a jeżeli nie, to co dwa trzy dni ewentualnie te filmiki będą się pojawiać. Ale dobra, bez zbędnego pierdzielenia po prostu pokażę wam moje stanowisko komputerowe, jak to u mnie wygląda. No, a potem po prostu w kolejnym filmiku wyjaśnię wam, jak, jakie programy ewentualnie używać, bo oczywiście może wyjaśnię to dla vlogerów, wyjaśnię to dla gamerów, jak to robić, e, czyli gamerzy po prostu dowiedzą się, jakich programów można używać do nagrywania bez utraty F P S-ów na kompie oraz dowiedzą się, e, czy montować. To wszyscy się dowiedzą, czy montować, bo vlogy to też powiem o oświetleniu. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. E, więc tak, to jest mój pokój, jak widzicie, syf za mną, który widzicie. E, ogólnie nie mam posprzątany, więc no, sorry. Okej, zaczynając od stanowiska komputerowego. Moje stanowisko komputerowe wygląda w ten sposób. E, tak, mam przekąski do podjadania, mniejsza. No i tutaj jest mój komputer, e, zwierza, musi być zewnętrzne według mnie audio, które zawsze przydaje przy jakichś większych grach, czy imprezach, czy czegokolwiek. Drugi głośnik jest tam za monitorkiem, tam, nie? Z tyłu. I tak, to są słuchawki, oczywiście słuchawki muszą być do nagrywania. Dobra, mniejsza. E, słuchawki muszą być do nagrywania, to jest obowiązkowo, bo jeżeli będziemy nagrywać, to mikrofon będzie po prostu nam dźwięk z głośników i... No teoretycznie możemy to używać za pomo- usuwać za pomocą stukotu, no ale kto by się w to jeszcze bawił. Dobra, to odłożymy na bok, na razie tak nic nie będę na kompie robił, będę to później montował. E, więc zaczynajmy od, e, od, od, od komputera. Komputer jest e, po prostu mocny. i siedem i siedem cztery siedem dziewięć zero K, bodajże się nie mylę. Karta graficzna dziewięćset sześćdziesiąt, cztery giga powinna starczyć do wszystkiego. Do renderingu jest po prostu niesamowita, bo jest to karta graficzna M S I, ona po prostu daje radę super. I karta graficzna, i procesor, bo możemy renderować za pomocą procka, możemy renderować za pomocą C U D A z karty graficznej, co jest bardzo opłacalne. S S D obowiązkowo na działanie systemu, H D D do reszty danych i tak dalej, ale to już tylko dla gamerów, nie? Bo vlogerzy to wystarczy dobry laptopik do, do renderingu i jest ok. Dobra kamera oczywiście.
E, więc tak, klawiatura, żadna jakaś tam super, Tracer Generator, mm, myślę, że każdy już ją widział, e, wie o co chodzi. Mm, tutaj ten zbędne naklejki z sklepu to tam nie polecam, ani trochę. Dobra, zaczynamy od myszki. Do gamerów podkładka, SteelSeries, myszka, Trust Gaming. Jest spoko, no ja nie narzekam. trzy dwieście D P I jest spoko. No i monitor jeden główny dwudziestoczterocalowy i zwykły jakiś tam dwadzieścia jeden cali, nie wiem, nie wiem nawet dokładnie co to jest, stary monitor. Kamerka stara Lifecam H D trzy tysiące, którą tylko będę podczas live streamów używał, a tak będę używał tej, którą teraz właśnie nagrywam. No tak, tylko słabe światło teraz jest, trochę mogło, może być, no. No dobra, yy, główny monitor. Czemu główny monitor na boku? Bo stwierdziłem ostatnio, że tak jest wygodniej, że green screen w ogóle pójdzie bapa, bo wygoda jest ważniejsza, że w pokoju nie ma takiego syfu, bo to biurko stało centralnie tu, gdzie ja teraz siedzę, także no, było po prostu obrócone wszystko i był tam green screen na ścianie. Nie no, myślę, że kiedyś jeszcze z green screena skorzystam, o ile nie doczepię tam pianek wygłuszających mikrofon. Dobra, zaczynamy od mikrofonu. Mikrofon jest dla vlogerów dobry i oczywiście dla gamerów. Mikrofon Samson C zero jeden U plus pop filtr. Oczywiście mikrofon bardzo dobry, ja go polecam. Naprawdę nie wiem, on kosztuje teraz chyba trzysta złotych, a jakość ma niesamowitą. Pop filtr dwumembranowy, czyli dwie membranki mamy. Mamy jedną z przodu, jedną z tyłu. No bo jednak kto to ustawi. Jak najbliżej mikrofonu. No chociaż tutaj mało, mało wykorzystuję, bo gdy mówił bliżej, bliżej mikrofonu, to okej, ale tak to nie. Mój pseudo softbox jest trochę odsunięty, bo mam mocną żarówkę, bardzo mocną wręcz. I jest postawiona książka. To w ogóle to jest, to jest mój standard do kamerki aktualny, nie? Więc spoko, nie? Same książki, jakieś pudełko z butami. Dobra. To jest softbox zrobiony z tego po prostu. I to, to jest bardzo dobre, bo to znowu wyjaśniam, o co chodzi, nie? Mocne światło, bardzo mocne światło. Światło białe. Ja się to mogę trochę przyjść do góry. Bo jeżeli teraz załóżmy, obrócę sobie um, ekranik pierw. Zobaczcie, jeżeli teraz ja sobie siądę, to obojętnie co jest za mną, to nam jest światło bardzo dobre. Ja się o to nie muszę martwić po prostu, bo za mną mam, o zobacz, u góry jest lampa, też jest mocna, bo też jest białe światło, bo wcześniej miałem oświetlenie z góry i miałem jakąś słabą lampkę sobie wzięte tutaj, bardzo słabą lampkę przed sobą, także spoko. Widzicie, teraz nie ma żadnych, żadnego siana, nic, nie wiem, śniegu nie ma właśnie. Bo jest bardzo mocne oświetlenie, bardzo dobre. No i tyle, no ja, ja nie będę po prostu o tym więcej pierdzielił po prostu, bo myślę, że każdy zrozumie to i w kolejnym filmie ja będę o tym mówił. Na razie o tym nic nie mówię, po prostu, że mam jak, i potem powiem, jakie światło dobierać, ile kelwinów i tak dalej, i tak dalej. Ale to powiem w kolejnym odcinku, a teraz to już na tyle w tym odcinku, to jest moje stanowisko komputerowe. No tak to wygląda, no. Inaczej, inaczej to nie wygląda. <laughs> Raczej nic do ukrycia nie mam. Ewentualnie kable, które są tu ukryte, ale tego nie będę wam nawet pokazywał, bo to nie ma sensu.
No właśnie. No ale to tyle w tym odcinku, nie będę pokazywał więcej, bo więcej zobaczycie w kolejnym filmiku. I w kolejnym filmiku dowiecie się o tym, jaki program wybrać, ewentualnie dla gamerów i dla vlogerów też do montowania. Oraz e, w kolejnym filmiku po programach, czyli w następnym, w trzecim, wyjaśnię wam, jakie oświetlenie ustawić, jakie kelwiny muszą być, jaka moc tego światła, ile wat by się przydało najlepiej. W zależności od tego, co chcecie mieć za sobą ogólnie, bo to też jest bardzo ważne. No i też powiem trochę o kamerach. Powiem trochę o kamerach, bo hmm, no najlepsze są sprzęki, ale cyfrowe też dadzą radę spokojnie. Także tak, to było tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do kolejnych filmików z tej serii, która będzie oczywiście o tym, jak nagrywać na YouTubie. No i tyle. Cześć.